Siemanko, jestem Lucek, to jest Farming siedemnaście. Zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry. Kończę sobie ogarniać moje e, zwierzęta na farmie, ale i też inne rzeczy, mm, które są związane z tym całym ogarnianiem. Jak tylko ogarnę sobie zwierzęta, to już naprawdę będę na prostej dro- drodze. I może nie ku temu, aby sobie to wszystko zautomatyzować, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby też było co do roboty na tej mojej farmie. Ale no, chcę sobie tutaj podziałać w taki sposób, aby mi było przyjemnie grać. Więc tak, teraz jadę dać całą chyba wodę, cała chyba cysterna pójdzie dla owieczek, do tych, do tej ich małych rynienek <laughs> z wodą. Zaraz zobaczycie. Myślę, że cała wejdzie teraz. Jak mam ich czterysta sztuk, to kurde... O shit! Aaaa! Wow, mało brakowało. To myślę, że wszystko będą chciały wypić. Zaraz zobaczymy. Tutaj mam ciągnik, który już skosił i zaraz puścimy go w drugą stronę, żeby kosił już trawę, bo tej trawy też dużo będziemy potrzebować. A przy tym akurat dużo roboty nie ma. O! Jeśli chodzi o tą cysternę, świetna modyfikacja. I można ją, nią fajnie cofać. Zobaczcie, że te koła się też skręcają tam z tyłu, także to jest naprawdę ekstra. Ktoś zrobił super robotę z tym. Super to wygląda. Ups, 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 okej. Jeszcze się poprawimy, żeby tutaj za bardzo tego wąskiego już wjazdu nie blokować. Okej. I zobaczcie, woda. Chyba cała cysterna wejdzie i nawet im będzie za mało. Tak, ale już będą miały wydajność na sto procent. No wyszła cysterna i zobaczcie, nawet nie ma stu procent, nie, tej wody. <laughs> Także kuźwa, naprawdę, z tymi owcami to jest masakra. A no dobra, to tutaj mamy cysternę, ją zostawiamy, a zajmujemy się dalej ładowaniem. Tutaj zabieram jeszcze trawę stąd, a właściwie siano. I musimy zabrać trochę kiszonki ze sobą też, żeby produkować, produkować dalej paszę dla krów, zbilansowaną karmę. Cyk. Na razie ten ziomek będzie musiał tutaj trochę popracować. Musimy załadować całą wywrotkę, a właściwie kontener. Pyk. Nie wiem, ile tutaj łyżek wejdzie. Mamy jedenaście tysięcy litrów, no to za cztery powinny być. Teraz wsypałem drugą.
Okej. Tutaj tak będzie trzeba jeszcze to podrównać wszystko, bo widzę, że to nie chce się tak ładnie zbierać z tych kątów, a to też trochę kiszonki jest. Te koła są naprawdę pomocne, doczepiane tutaj z boku. Przemson mówił, że to jest tylko teksturka, że one nic nie robią, ale robią, naprawdę. Jeśli się podniesie łychę maksymalnie do góry i ma się ją załadowaną do pełna, no to jednak w fizyce jazdy jest troszeczkę różnica w tym, w tym wielkim mafakerze. Moglibyście sobie to przetestować, sprawdzić. Ja wierzę, że jest lepiej i już, i mi to wystarczy. Także to już chyba będzie ostatnia łyżka. Załadujemy ją. Miałem troszeczkę problemy z tą platformą do, do, do belek kwadratowych, bo się mi kiwnęła na bok i niestety i niestety coś się zbugowało. Musiałem trochę z tym powalczyć, ale naprawiłem problem. Już jest ok. Dobrze, cyk. I to będzie chyba ostatnia, nawet ta raczej nie powinna wejść, łyżka. Zobaczymy. No, osiemdziesiąt dwa procent i koniec. Dobrze, przesiadamy się do Tatry sześć na sześć. No i tutaj trzeba troszeczkę uważać, bo te słupki są, o widzicie, teraz troszeczkę nawet mi gra gorzej chodzi. Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale chodzi gorzej, więc to przez te pasy i w takim wypadku najlepiej popuścić jeden pas. I wtedy jest zdecydowanie lepiej, płynniej gra chodzi, tak? Na jednym pasie to się też trzyma, chociaż w rzeczywistości wow, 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 kurde. No trzeba uważać, to jest jednak ciężki towar. <laughs> Zobaczymy, może z przyczepką będzie lepiej. Taką samą sytuację miałem jeszcze przed chwilą. Musiałem sobie po, pomagać tym ładowaczem kołowym, aby to nie, nie gibło mi się całkiem. Dlatego to sobie rozładujemy, już nie będziemy raczej z tego korzystać. Okej, jakoś wyprostowałem, spoko. Tak patrzę, że... Yy, a nie, to nie w tym. Była jedna taka przyczepka, do której można było coś z tyłu jeszcze podłączyć. A nie, tutaj coś jest. Takie niby miejsce na podłączenie haka, no nie? Zobaczcie, o w tym miejscu. Jakieś takie miejsce na śruby czy coś takiego. <laughs> Prawie bym do wody wjechał, się zagapiłem. Ale... No nie można niestety nic podłączyć jeszcze dodatkowo, chociaż i tak już to ma sporą pojemność, no nie? Tu mamy ile? czterdzieści osiem tysięcy litrów tej kiszonki to jest sporo. No i co jest najfajniejsze, to wcale nie musimy tej kiszonki już przeładowywać. Możemy ją bezpośrednio z wywrotki wrzucić w to miejsce do tego mieszalnika. Także kurczę, to jest super sprawa, nie? Tylko ładujemy w jednym miejscu przy krowach aktualnie, później pewnie na B G A będę miał też kiszonkę. Tej kiszonki z krów za dużo zabierać też nie mogę, bo No tam będę chciał mieć dla krów kiszonkę. No może nie zawsze będę miał siano, tak? I, i trzeba będzie im coś tam wsypywać też czasami. Buja się to wszystko, kurczę. Ej, ta Tatra jest naprawdę ogromna. Dziwne to jest, że to się tak gibie, nie? Okej. Zresztą modyfikacja też bardzo fajna. Zobaczcie, mamy tutaj na kołach dodatkowe chyba obciążniki, nie? I fizyka jazdy też jest bardzo w porządku. Wszystko się tu ładnie gibie, nie? Te oponki, no właśnie ciężko stwierdzić, czy one się tam jakoś, jakoś reagują na glebę. Te z tyłu reagują na, gle, na podłoże, znaczy się reagują. Zobaczcie, że jedzie się na takim troszeczkę flaku, natomiast w Tatrze no tak jakby nie, chociaż może trochę bieżnik gdzieś tam się ugina, ale ciężko stwierdzić. No dobrze. Teraz musimy zrobić taką akcję. Odłączymy na razie tą przyczepę z tyłu. Rozładuję te kostki, żeby mi to już tutaj nie psuło tematu. Cyk. Teraz taką, taki problem trochę mam, bo niestety, ale tą przyczepką będzie mi chyba ciężko wykręcić w tamto miejsce. Musimy wcelować raczej w środek, no nie? No ale w sumie, jak mi się tak nie podoba, zawsze mogę sobie zrobić tak. Odłączyć kontener, postawić go, odłączyć przyczepkę, kontener wziąć na Tatrę i sobie ładnie tam wykręcić, bez problemu. Wszystko jest możliwe. Cyk. No i właśnie to jest zaleta tych, tej modyfikacji I T Runner. Zobaczcie, jak fajnie można się bawić, nie? Kontenery wymieniać. I tak samo tam mam dalej jeden kontener, który jest zapełniany teraz yy, kukurydzą. Także bez problemu. Zobaczcie, jak fajnie można sobie grać. Cyk. I teraz sobie bez żadnego stresu wykręcę. Zobaczcie, pojawiła się też ikonka, że mogę tutaj rozładowywać, więc ładujemy. Zobaczymy, co się dzieje z proporcjami. dwadzieścia do trzydziestu procent. Nie wiem, jakie tutaj mamy proporcje zachować. Po prostu ja myślę, że trzeba to do stu procent załadować i tyle, nie? Wrzuciliśmy tam dwie kostki a, siana i mamy osiem procent, więc ja myślę, że siana musimy po prostu dużo mniej władować, tak? No to jest oczywiste. Jeszcze więcej trawy trzeba. No dobra. Tatrą sobie odjedziemy.
Nie, nie, nie chcę go odstawiać, tylko chcę sobie zabrać jeszcze tą przyczepkę, ale to zaraz to zrobimy jeszcze. Nie mogę robić wszystkiego naraz, bo jestem jeden. Eee, tutaj miałem jeszcze akcję z ciągnikami. Ok, tego odstawimy tu na bok. Jak się podładuje przy okazji. Ten jeszcze musi dokończyć nawożenie, bo tutaj ten pasek jeszcze nie jest nawożony. Dobra, i jeśli chodzi o kombajn, kombajn, właśnie, ten kombajn, tylko... Aha, świetnie! A, tak się właśnie wziął do roboty. Uznał, że już jest ponawożone. Nie chce mu się robić. Gdzie? No co mu jest? No nie chce coś działać. Chyba muszę sam tutaj to ponawozić. Zobaczcie, jaka akcja. Co on robi? Ziomek, weź się ogarnij trochę. No dobra, zobaczymy, co wykombinuje. Co on chce zrobić? Przecież tutaj nie było nawożone jeszcze. Aha. I co dalej? Planujesz? Skończył. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, wiesz co, idź, nie wiem, spać pod drzewo czy coś. Łeb urywa dosłownie. Dobra, to chociaż tą kukurydzę odbiorę. Idźcie. Widzieliście coś takiego? No w piętnastce nie było mowy o takich akcjach. Ci pracownicy naprawdę są popsuci tutaj w siedemnastce. Powinni to naprawić jak najszybciej. Chyba że już jest jakaś modyfikacja na naprawienie tych pracowników, bo to jest porażka, co oni tu odpierdzielają. Dobra, zobaczymy, czy trafię. Cyk, elegancko. Tego odpalimy <laughs> wszystko naraz. Tego odpalimy na trawę. Niech sobie tu działa.
Okej, tu mamy to, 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 tu mamy to. No i co, działamy z e, tym zbiornikiem. Dużo tego trzeba tu ładować, ale mam nadzieję, że mm, też dużo produktu z tego uzyskamy. No zobaczymy. Okej, teraz musimy wziąć ładnie. Uda nam się trzy zabrać. Trzy na pewno, ale cztery. Może te wszystkie. O shit. Ha! Chciałem wziąć, no super. No to uwaga. Próbujemy. No okej. Dobrze. Może na padzie spróbuję przejechać ten kawałek. Powinno być lepiej. No, jest zdecydowanie lepiej. Mogę delikatnie sobie skręcać i delikatnie gazu dodawać. Gdzie my mieliśmy trawę? Tam dalej. Okej. Zobaczcie, jak powoli mogę sobie operować, tak? Bez żadnego problemu. Cyk. I elegancko. Teraz sobie możemy podejść, zobaczyć proporcje, chociaż myślę, że jeszcze będzie trzeba coś doładować. O, tu się nawet pokazuje, patrzcie na to. Super. Mm, mamy jeden procent dopiero karmy, na to wygląda. A to ciekawe, czyli nam to produkuje jakby na bieżąco, nie? Zobaczcie, że tu się wszystko pokazuje. Kurde, jeden procent, to ile my musimy tego tu wsypywać? Naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, to się tam wszystko miesza. Możemy sobie chyba nawet wejść i zobaczyć. Nawet sobie zdjęcie zrobię. Tak, tutaj się pobiera, z tamtego się pobiera kiszonka. I to chyba produkuje i to nie wiem, czy na bieżąco nie robi, ale nie, musimy chyba cały czas dosypywać, wiecie? Dosypywać, wrzucać i tak dalej. Także to nie jest taka prosta sprawa. Haha. No dobrze, to teraz co? Kolejne wyzwanie. Uda się? Myślę, że tak. Przy odrobinie szczęścia. No dobra. Powoli.
Za szybko, za szybko, za szybko. Okej. Jeszcze wyhamowałem, dobrze. Powoli, o, za szybko, za szybko, powoli, powoli. Uda się wszystkie <laughs> naraz zabrać, no by było super. Okej. Ej, no kurde, jestem zaskoczony, że on tyle naraz może wziąć, zobaczcie. Skubany, no. Nie spodziewałem się po nim. Kurczę, elegancko. Tutaj mamy też pokazane, ile czego wrzuciliśmy. sześćdziesiąt siedem tysięcy. Tutaj mamy pokazane, ile jest na wylocie, ile możemy zabrać. tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt, prawie tysiąc sześćset. No i cały czas coś tu się produkuje. Tutaj coś zabiera, tu zabiera. O, już się pojawiło coś więcej, trzy tysiące, nie? Więc musimy długo czekać, aż to się przetworzy. Chyba że przyspieszymy trochę czas i zobaczymy teraz, co się stanie. Przyspieszyliśmy dość mocno. Aha, no i zobaczcie, teraz tu się nam pokazuje już zbilansowana karma, że cały czas rośnie o ileś tam. Tak, a tutaj się zużywa to wszystko. No i super. Tu mamy pokazane też dokładnie, ile czego mamy. Monitorek działa jak najbardziej. A zostało tysiąc litrów słomy, więc musimy dorzucić trochę słomy. No i tak to się, tu się pracuje z tym. Myślę, że bardzo fajnie. Te zbiorniki wbrew pozorom one nie wyglądają, ale one są naprawdę bardzo duże. I ciekawe, ile maksymalnie tej karmy możemy zmieścić, nie? Nie zabierając jej. Możemy jej naprodukować i zostawić sobie na przykład na później jakoś tam więcej. Okej, cyk. Ha, bardzo fajna sprawa, powiem wam. No i też fajnie, że mam w tym miejscu, nie? A nie, że przy krowach i od razu by mi się ładowało do nich. To by było za duże ułatwienie moim zdaniem. A tak jest zawsze ciekawiej, co? Ups, ups. No dobra, musimy już tak zabrać. Okej. No i jak tu sytuacja wygląda? No i pewnie będzie się cały czas produkować, nie? To w pewnym momencie tam ruszyło. To nie jest tak, że to stało, że, że to cały czas coś tam, jak tylko cokolwiek wrzuciłem, tylko były odpowiednie ilości czegoś. No i zaczyna przetwarzać. On samo sobie chyba dawkuje, ile czego ma być, także my o proporcje tu jako tako dbać nie musimy, bo nie wrzucamy bezpośrednio do tej wirówki, tylko to samo sobie jakoś tam dawkuje, nie? Wiecie, elektronika, komputery i te sprawy.
Okej. Także fajnie, nie musimy się teraz o to martwić. No jak już mamy dużo krów i robimy produkcję mleka na szeroką skalę, to jednak takie budynki, takie maszyny nam się bardzo przydają. Tutaj mamy jeszcze kolejne wyzwanie, wrzucić to wszystko. Także trzymajcie kciuki. Ok. Do akcji wchodzi pad. No kurde, powiem wam, że padem naprawdę takie akcje robi się wyśmienicie. Patrzcie, jak elegancko mogę sobie przetransportować taką dużą ilość siana. Bardzo dużo. Mamy tu osiem tysięcy, zobaczcie. A nawet, znaczy to jest więcej jak osiem tysięcy. osiem, szesnaście, osiem, szesnaście, moment, tu osiem, szesnaście, cztery. Kurde, no nie wiem ile tu może być, ale jest dużo. <laughs> Także naprawdę bardzo fajna sprawa. No ponad szesnaście było, może nawet z dwadzieścia tysięcy litrów. No już dwadzieścia, osiemnaście tysięcy gdzieś było. Dużo. No to już to możemy zabrać nawet używając klawiatury i mysz. O, może jednak nie. A jakoś się tam zaczepiła, jest ok. Także elegancko. I zobaczcie, to samo mi przetwarza, tylko trzeba czekać. No i to też jest fajne, że trzeba czekać, no nie? A nie, że jakoś tam yy, od razu mamy. To jest jak, jakbyśmy mieli B G A takie podręczne, tylko że tutaj nam się produkuje coś, a w B G A sprzedajemy bezpośrednio kiszonkę. Dobrze, to trawy chyba jest pod dostatkiem załadowane. Jeszcze będzie trzeba przywieźć kiszonki samej w sobie i ją tu wrzucić. No i u świń zrobimy coś podobnego. Też tam będziemy sobie robić właśnie dla nich pokarm, ale to już będzie przy świniach raczej. A może nie. Dajcie znać w komentarzach, jeśli macie jakieś sugestie, gdzie powinienem ustawić dodatkowy taki, dodatkową taką maszynę, bo zobaczcie, że jest to bardzo fajna sprawa, tak? Na pewno dodatkowa rzecz do zabawy w farmingu i zdecydowanie jedna z fajniejszych modyfikacji, chociaż nie jest w stu procentach tak fantastycznie wykonana, no nie? dwadzieścia dwa tysiące litrów już możemy sobie zabrać ze sobą. Tutaj mamy wirówkę. Cyk. No i co, ja tutaj, tutaj sobie będę działał na mojej farmie, bo jeszcze mam dużo rzeczy takich powtarzalnych do zrobienia, a w następnym odcinku pokażę wam, jak już wszystko sobie ogarnę, ok? Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.